Cześć, jestem cydi i zaprezentuję dzisiaj texture packa Misa Realistic. Texture pack sprawia, że nasze tekstury wyglądają bardziej realistycznie. Teraz widzicie moją zbroję, jak wygląda zbroja przykładowa, czyli diamentowa w tym przypadku, oraz dwa przedmioty takie jak miecz oraz łuk, czy też zegarek. Teraz zobaczycie, jak wygląda na przykład miecz w ręce, tak wygląda zegarek w ręce, też bardzo fajnie, tak wygląda na przykład łuk, tak jak się strzela. Wszystko to fajnie wygląda. Teraz przejdziemy do przykładowych przedmiotów. Tak więc zaczynamy. Nie będę wszystkiego dokładnie opisywał. Tutaj mamy rośliny różne, doniczka, glowstone, rzeczy z netheru takie jak nether brick, netherrack, czy tutaj piasek dusz, tutaj maska zombiaka, a raczej nie maska, tylko głowa zombiaka, melony, pajęczyna, płotki i różne tego, tego typu rzeczy. Tutaj mamy na przykład T N T. To jeszcze maska na przykład, e, maska, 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 jak on się nazywa, szkieleta, creepera, szkło, murki. To wszystko fajnie wygląda, jak tutaj. Nie będę wszystkiego dokładnie opisywał, tylko postaram się opisać co ciekawsze rzeczy. Tutaj jeszcze mamy narzędzia, tak jakby, rzeczy związane jakby z narzędziami, ja to tak nazywam. Tak jak T N T, beacon block, książki, skrzynka, piecyk, crafting table. Ale cóż, to co mi się najbardziej podoba, to to, że wiele tekstur jest animowanych i to świetnie animowanych, jak na przykład Enchanting Table. To moim zdaniem wygląda naprawdę świetnie. Albo tutaj nasz stół do mikstur. To też wygląda epicko. Tutaj mam jeszcze kilka takich przedmiotów jak kowadło, redstone, znaczy redstone repeater. Tak wygląda lawa, tak wygląda woda, tak wygląda, wygląda trapdoor. Teraz wam pokażę, jak wygląda zapalony redstone. Tak więc w ten oto sposób wygląda palący się redstone, też moim zdaniem całkiem fajnie. Tutaj jeszcze widzicie, jak wygląda mob spawner. Jedną z dwóch najlepszych rzeczy w tej modyfikacji są te animowane teksturki, które są naprawdę świetne. Oraz co już myślę, że mogliście zauważyć, a jeśli nie, to to, że modyfikacja, a raczej nie modyfikacja, tylko texture pack, wspiera tak zwane random mobs, czyli to, że gdy zespawnujemy kilka kurczaków, każdy będzie praktycznie inny. Tak więc pokażę wam kilka mobów teraz, jak wyglądają z tym tekstur packiem. Tak wyglądają nietoperze, tak wyglądają zombiaki, które się niestety teraz palą. O, tak wygląda na przykład zombiak w zbroi. Tutaj jeszcze creeper. No creepery nie są jakoś bardzo różnorodne, ale mimo wszystko te różnice są widoczne. A teraz zobaczcie wybuchy. Ha, epickie, prawda? Jeszcze tutaj wam pokażę. No, wybuchy też są świetną stroną tej modyfikacji. Teraz widzicie pająki. A pająki są bardzo fajne, ponieważ one często mają bardzo ciekawe wzory namalowane na plecach. Tutaj mamy villagerów, którzy, cóż, są tacy śmieszni, naprawdę śmieszni. To jakaś babcia, tutaj jakaś kobieta. To wygląda po prostu śmiesznie, ale ciekawie. No i na koniec ostatni mob. Oczywiście mobów jest więcej. Jak zobaczycie sobie, jak wygląda smok, to wam szczena opadnie, bo wygląda epicko. Ja jego nie pokażę, zostawię to dla was. A jeszcze tutaj pokażę wam, jak wygląda witch.
A wygląda strasznie. I ten język. A, straszne. I myślę, że to by było na tyle z tej prezentacji teksturpaka. Moim zdaniem jest to jeden z najlepszych teksturpaków w Minecrafcie, szczególnie przez te animacje i random mobs. To robi świetny efekt w grze. Tak więc tyle filmu, tyle z tego filmu. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. I najlepiej, jeśli wam się nie podobał, to napiszcie czemu, bo będę mógł to oczywiście poprawić potem. No i tyle, cześć.